Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie taką, takie petardy Megatresk yy, od Privatex Pyro. Za taką paczkę trzeba zapłacić sześć dziewięćdziesiąt, certyfikat posiada. Kategoria F dwa. Ja na początku myślałem, że są te emitery dźwięku z siarą, co kiedyś tam wychodziły, a one mają ląd. Zaraz wam pokażę. Także troszkę się pomyliłem. Ale petarda, powiem wam, jest solidna, zakończona plastikowymi końcówkami. Ląd też długi, gruby, porządny lącik. Także powiem wam, że jakościowo są naprawdę super. O, tutaj mamy nawet pieczątkę z September dwa tysiące siedemnasty. To jest pewnie rok produkcji. I teraz certyfikat. Tutaj mamy kategoria F dwa. zero i pół grama neku na petardę. Ale powiem wam, Privatex Pyro, Megatresk może będą fajne do zabawy. Zobaczymy, wytestujemy sobie te petardy i zobaczymy, czy warto je zakupić. Zapraszam do oglądania.
Dobra, lecimy z petardami Megatresk i zobaczymy, co to jest. Mamy tutaj właśnie megatreski na ląd. Inne megatreski były na siarę. A tu mamy na ląd. Także odpalimy sobie kilka. Jedną weźmiemy sobie pod garnek i zobaczymy, czy w ogóle ma to jakąś moc. Plus w tym, że jest fajny, gruby i długi ląd. Tylko że są lekkie strasznie. Ale są głośne. Głośne petardy są. Chyba nie zdążę, nie wiem. A, takie nie wiem. Z siedem metrów było wysokości. No ale powiem wam, petardy małe, ale powiem wam, że huk mają. Mocy nie, nie czuć, ale, ale yy, są głośne. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.